Witam na kanale Hobby Room PL. Dzisiaj wracamy do zestawów 3 w 1. Pomoże nam w tym zestawik pod tytułem Motocykl Vintage. Jest to zestaw 31135 z 8+. Jest to zestaw z 2023 roku, który składa się z 283 klocków. Możemy z tego zestawu złożyć bardzo fajny motorek, mam nadzieję. Mamy także motor tak troszkę, no nie wiem, futurystyczny, crossowy, ścigacz, ciężko mi powiedzieć, oraz samochodzik w mikro, makro, mini skali, no nie figurkowej, na 1/8 mili. Jest to bardzo malutki zestawik, ale ten główny motor jest bardzo ciekawy, a z ciekawości przyjrzymy się także innym konstrukcjom z tego pudełeczka. Zobaczmy, co tam jest w środku. Zacznijmy od pierwszej konstrukcji, na którą wybrałem samochód wyścigowy. Prawdopodobnie auto do wyścigów na 1/8 mili. Jest to konstrukcja składająca się z czterech kółek, wielkiego spoilera i niewielkiego kadłubu. Przyjrzyjmy mu się dokładniej, z bliska. Wiadomo, te fajne kółka zastosowane z tyłu. Elementy technikowe, które można tutaj położyć gumeczkę z przodu jako kółeczka. Bardzo taka delikatna konstrukcja. No, nic specjalnego. Do tego mamy spoiler, który się rusza. Szybka kierowcy, tutaj nie wiem, brak. Szybka kierowcy, brak kierowcy. No i rury wydechowe. Pojazd prosty. Przede wszystkim co? Jeździ i to dosyć szybko. Zachowaną ma konstrukcję, tak jakby cały swój kształt do takich wyścigów, więc sam sobie no, odpowiada na to, co chciał twórca, artysta zaprezentować. No ale tak naprawdę to jest parę klocków, które no, każdy mógłby sobie grzebiąc i kombinując w swoim miksie zbudować. Mam nadzieję, że kolejna konstrukcja będzie ciekawsza. Zaraz się okaże.
Kolejną konstrukcją jest motor, którego trudno mi określić jego rodzaj. Retro, ścigacz czy jakiś cross. Jest to dosyć ciężka konstrukcja sama w sobie wizualnie, ale nie jest najgorsza. Na pewno jest dużo lepsza niż poprzednia, przynajmniej moim zdaniem. Przyjrzyjmy mu się dokładniej. Po pierwsze mamy tak. Motorek wygląda następująco. Mamy składaną nóżkę. Mamy dwa fajne kółeczka z zarysowanymi hamulcami. Mamy tutaj niebieski bak akwamarynowym. Mamy lampę z przodu. Dosyć toporną konstrukcję. Tutaj mamy także bak, siedzisko, rura wydechowa, czyli wszystko, co motor powinien mieć. Bardzo mi się podoba ta nóżka, że jest. Można go ładnie zaprezentować. Wygląda bardzo przyjemnie. Wszystko chodzi bardzo płynnie, ale chyba nie da się go puścić. O, przejechał. Więc jest nawet stabilny. Albo i nie. Motorek ma kierownicę, które wyglądają dosyć przyjemnie. Brak ma jakichś zegarów, ale jest nie najgorzej. Jest to bardzo dosyć ciekawa zrobiona konstrukcja zawieszenia. Tutaj elementami technikowymi. Więc same budowanie też nie jest najgorsze. Jest to w miarę przyjemne 10-15 minut. Ale teraz nie mogę się doczekać ostatniej konstrukcji, tej okładkowej, głównej z pudełeczka. Mam nadzieję, że ona mnie po prostu mega pozytywnie zaskoczy. I oto ostatnia konstrukcja. Motor vintage, czyli motor w starym stylu. Jest to chyba najfajniejsza konstrukcja z tego zestawu, ale jest ona konstrukcją okładkową. Mamy bardzo fajny zarysowany motorek. Najfajniejsze, że mamy skrętną kierownicę. Mamy wielki reflektor z przodu, hamulce z przodu i z tyłu, bardzo wielką rurę wydechową. Tutaj mamy też, nie wiem, wydechy czy sprężyny pod kanapą. Tutaj mamy fotel. Bardzo fajny zarysowany bak, łącznie z lewem. Kierownica jest naprawdę genialna. Mamy zarysowane jakieś elementy silnika. I do tego mamy małą nóżkę. Dzięki któremu nasz motor bardzo ładnie sobie stoi. Chociaż z drugiej strony też możemy go oprzeć o rurę wydechową. Rura wydechowa jest bardzo potężna i bardzo ładnie się komponuje z całym motorem. Tutaj nie mamy żadnych otarć o silnik. Koło skręca przednie się bardzo ładnie, bardzo płynnie. Więc wszystko wygląda rewelacyjnie.
No, motor jeździ, ale samemu nie ustaje. Jeżeli go oprzemy go rurę, to daje radę. Jest to no, najlepsza konstrukcja, no ale pudełkowo-okładkowa. Jestem z niego mega zadowolony. Naprawdę dla tego konstruktu warto kupić ten zestaw. Bardzo ładnie się tutaj nam prezentuje. I praktycznie bardzo ładnie by wyglądał w zestawieniu z motorem z Technika, z takiego małego zestawiku. Bardzo szybko można porównać te dwa zestawiki, technikowy oraz z kreatorka. Z Technika jest dużo większy. No i mamy tę zaletę, że mamy łańcuch, na którym się ładnie obraca przy jeździe motoru. Ale razem prezentują się bardzo ładnie. Więc jak ktoś lubi motory, to oby te dwa zestawy są godne polecenia. Ja ten zestaw polecam. Dzięki za oglądanie, miłego budowania. Na razie!